W naszej misce wylądowały dwa jajka, pięć ziemniaków i za chwilę zagęścimy to mąką owsianą, bardzo zdrową, bo owies jest bardzo zdrowym zbożem i konsystencja musi być dosyć zwarta, żebyśmy uformowali takie paluchy długości palca i wrzucimy je na głęboki tłuszcz, upieczemy je i będą naprawdę wyglądać jak frytki, ale smakować będą o wiele lepiej. Ziemniaki były tarte na różnych frakcjach tartki, dlatego mają być wyczuwalne tutaj, troszkę cieńsze, troszkę grubsze, a teraz tą masę jajeczno-ziemniaczaną zagęścimy mąką owsianą i uformujemy piękne paluchy frytkowe.